Hotel Aster znajduje się pod numerem 105. Jeśli chodzi o parkowanie, tak jak podano, hotel nie ma swojego parkingu, natomiast jest tutaj taki naprzeciw pas rozdzielający. Akurat dzisiaj są miejsca, no ale trzeba mieć trochę szczęścia. Tam jeszcze boczne ulice są, parkowanie jest bezpłatne. W pobliżu hotelu, tuż koło stacji metra, znajdują się dwa sklepy spożywcze, to jest tam Rewe i po drugiej stronie naprzeciw Aldi. Hotel znajduje się w kamienicy, a zatem typowe wejście, schody, jest winda. Łącznie są tutaj 4 piętra i w podwórzu też są jakieś, nie byłem tam, ale też są jakieś pokoje. <clears throat> Na pierwszym piętrze hotelu znajduje się taki automat służący do zameldowania. A hotel przysyła wszystkie dane, jak to się robi, także nie ma problemu. Ja sam to pierwszy raz robiłem i poszło. Można oczywiście tradycyjnie w godzinach działania recepcji to załatwić. Ale jak ktoś przyjeżdża w jakiejś nietypowej porze, w nocy albo wcześnie rano, no to bez problemu to załatwi. Karta tutaj się wysunie i może już wchodzić do pokoju. Pokój numer 42. Wygląda tak. Przy wejściu jest szafka, wieszaki, łóżko, mimo że zrezerwowałem dla jednej osoby pościelone, są dwa, a tutaj mamy szafkę, tak się przez chwilę łudziłem, że może lodóweczka, ale nie, nie ma lodówki. To biurko jest bardzo ważne, bo jednak jest gdzie swoje rzeczy rozłożyć. No i łazienka. Łazienka wygląda tak. Łazienka wygląda tak. Wszystko jak trzeba. No, wiadomo, że to nie jest hotel najwyższej kategorii. Jakieś to mydło chyba nawet jest. Dobrze. A, ręczniczki tutaj, ręczniki. Tu jest jakiś jeden i na łóżku tradycyjnie jest cały zestaw ręczników. Czyli 4. Co może zadziwiać, to te zasłony i takie zaciemnienie w pokoju. No ale mówię sobie, spojrzę przez okno, co widać. I widać ulicę owszem, ale no nie ma tutaj jakichś firan po prostu widocznym totalnie, więc dlatego są pozasłaniane. No oczywiście okno może pełnić funkcję lodówki. Tu coś postawimy. Jest zimno, jest grudzień, jakoś to wytrzyma. Taka sympatyczna winda jest tutaj. Zwracam uwagę na drzwi jedne, drzwi drugie. Wsiadałem przez te, a otworzą się te.
No ale jest. Na czwarte piętro to jest co iść. I już. Teraz takie coś. Jesteśmy. I już. No to czas na jakieś podsumowanie, bo pobyt dobiega końca. I tak, plusy. Pokój jest duży, czysty. Podobnie jest z łazienką, bo może nie jest ona jakaś największa, ale jest spokojnie, czyściutko. Meble widać, że są nowe, wykładzina też w miarę bez żadnych tam plam. Minusy, bo takie oczywiście też są. No przede wszystkim nie działa telewizor. Znaczy sam działa, natomiast nie ma programów, a no troszkę się powiedzmy na tym znam, próbowałem, nie da rady ustawić. Jest telewizor, miał grać, nie ma. Drugi minus to widać za mną, czyli te zasłony, no można je odsłonić, ale wtedy wielkie okna i jest się jak na widelcu, żadnych zasłon wewnętrznych nie ma. I tak trzeba zasłaniać, bo w miarę jest szybko ciemno, w końcu mamy grudzień. No i w związku z tym grudniem trzecia nieciekawa sprawa to jest zimno. No w pokoju jest, uważam, ciut za zimno. Ja muszę w takim sweterku siedzieć, w długim rękawku, koszula i sweterek, bo jest chłodno. Natomiast faktycznie, jeśli chodzi o łóżko, jest wygodne i kołdra jest bardzo ciepła. Taka grubsza, ciepła, także jak już się wejdzie, to już się człowiek troszkę rozgrzeje. Ogólnie noty z tego, co widzę na bookingu, są takie chyba raczej słabe, bo jest 6 na 10, 6 z malutkim haczykiem. Trochę to jest chyba za mało. Te 7, 7,5 mogłoby być. Przydałaby się lodówka, ale nie ma, ale jest to w opisie, także też nie wiadomo, czego się spodziewać. Co bym jeszcze dodał? Wejście jest na takie karty dotykowe do zamków. No i z jednej strony to jest takie nowoczesne, z drugiej strony no, ja tam osobiście wolę tradycyjnie klucz, bo teraz na przykład wracałem za którymś razem i po dotknięciu okazało się, że nie chce mnie wpuścić. Okazało, że tą kartę można, że wygląda z dwóch stron tak samo, ale jak się odwróci inaczej, to wtedy działa, a jak inaczej, to nie działa. Dziwne. No ale kurczę, tak jak tak wrócić wieczorem, to nie wiadomo, co zrobić, bo no jest oczywiście numer podany w razie awarii jakiś, no ale to trzeba zadzwonić, dogadać się po niemiecku. No jest to pewien kłopot. To tyle.